Cześć wam i chwała zniesławieni, z tej strony KOKOSfly. Kontynuujemy naszą przygodę, żeby tutaj porachować się z siostrami Boyle, o ile dobrze pamiętam. To jest jedna z nich, Lady Boyle.
Welcome to my party. I don't believe I've had the pleasure.
Musimy wyeliminować jedną, o ile pamiętam.
Think you'll get your own squad after what happened last night?
Chances are very...
Oczywiście nagrywane na live'ie.
What most people don't remember is the rats came a half a year before the Empress died.
Trzeba się trochę posilić. Trzeba trochę pokraść.
Too.
Are you sure? That's not how I remember it.
Cydrzyk.
If something caused this, it's not the Empress's.
Oj, tutaj kolejna jest.
I trust you are on the guest list, sir.
No ależ oczywiście, moja droga.
I say nothing against the Lord Regent.
Do cheer up.
He's the only one holding. Excuse me a moment. You there, stop that.
O.
We found out what the whales could do, and it made us an empire.
Strasznie pookradałem tych ludzi tutaj.
This is the beginning of a golden age.
Z tego co pamiętam.
Do you know they've dug down and found the ruins of another city under this one?
You shouldn't do that.
Before the Overseers,
Good evening.
Zwracają na mnie uwagę.
before any. I bet they think they were in the Golden Age.
No, ukradłeś komuś sakiewkę, nie powinieneś tak robić.
You need another drink, friend.
What mischief are you up to?
Uspokój się.
Doing all right there?
Yeah. Uspokój się, nie kradnij. Mhm. Kurna, co trzeba tutaj było robić? Dobra. Woo!
Stop at once.
Ups, sorry. <laughs> Fuck me, po prostu zapomniałem sterowania, bo już naprawdę dosyć dawno nie grałem. I trochę tak. Nie, no dobra, nie będziemy tutaj wszystkich okradali, bo to będzie trochę monotonne. Hajsów trochę mamy, z tego co pamiętam, nie? Tutaj na górę nie można wchodzić.
No guests past this point.
Jasne, jasne, ale jakoś się przekradniemy, spokojnie.
Doing all right there?
Może pozwiedzamy sobie. Oj, jest jakaś czarnula.
Here's a mystery. Are you perhaps with the Campbells? A cousin?
Yes, madame. Co tam pani robi w toalecie?
In the bathroom with me? Are you trying for a scandal?
Yeah. Oh yeah, baby, let's do it. Here. No nie uciekaj ode mnie, zamaskowana piękności. No, porozglądamy się najpierw trochę. Tutaj powchodzimy. Coś sobie może pokradniemy. Księga gości. Nie interesuje za bardzo. Tutaj się nie dostaniemy, bo jest ochronka. Tutaj jest gościu, który będzie nam przegrywał do tańca. Rewident.
Did you hear about Mrs. Brimsley? You'll never believe this.
Mam nadzieję, że kurna tutaj gdzieś na ścianach były różne
What is it now?
She had her daughter pick up a boy in the street, barely 16 years old, no family left.
kosztowności, tak mi się wydaje, ale...
I thought her interests were confined to her family.
I think she ran out of family a while ago.
What's it all about? And how do you know this?
My servants heard it from hers, naturally.
O, to jest zamknięte.
They were sexual rites, I can only assume.
Nie wiem, czy oni mnie zauważą, czy... A.
Or else buried in her own hand.
Nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie zna, tylko gniazda
You there, stop that.
Scary now.
szczurze tutaj są wszędzie.
Nasty rat. Get away.
Welcome to the Boyle Estate.
Sobie stąd idę, spokojnie. Dobra, czyli są dwa przejścia.
Evening, sir.
Welcome. Są dwa przejścia. Tutaj można coś wykraść.
You should see this as an opportunity.
To what?
O, sextans.
Learn a trade?
Go ahead, take it. Everyone does. I had a servant sew me an extra pocket.
Indeed.
<laughs> Dzięki wielkie. Co ja się będę z tym ukrywał? Na przykład tutaj się nie ukryję z tym.
Doing all right there?
Głodny kosmos. Gdy zasłony zostały uniesione, nieuniknionym stał się fakt, że zamieszkujemy świat unoszący się na morzu wyjącego chaosu, potwornego wiru, w którym wszystkie ciała niebieskie krążą i hulają wokół żarłocznego jądra ciemności.
Welcome to the party.
Dobra, chyba wejdziemy sobie kuchnią, takim backstage'em, że tak powiem.
You, gentleman.
O, kolejny przedmiot.
I'll have you know I'm as gentle as I need to be in any given situation,
Może sobie stąd.
Hello again.
as I think I've proven.
I told you not to bring that up.
There's a great deal I could offer you.
Don't be silly. The rumors say the Boyles practically own your estate.
Jezus Maria, co ty masz na twarzy, kobieto?
What if I said I could get you out of the city, away from all this, to Serkonos or further?
I don't believe you, but if you're telling the truth, we should talk further. But not. Go ahead, help yourself.
Mischief are you up to?
I take everything I can carry.
<laughs>
They'll never miss it. You there, stop.
Nie wiem, że nikt tutaj kurwa nie zauważy, jak ich po prostu obrabiam z każdego złota, które jest możliwe. Dobra, kurna, bo już się trochę zgubiłem.
Anything you need, sir.
Gdzie tutaj było to przejście dla służby?
Excuse me.
Oh, leave.
Fuck. Taka posiadłość i człowiek się po prostu gubi. Trochę przestrzeni i już nie wiadomo, gdzie tutaj kurna iść, no.
Are the new applicants as good as the last set? No, no, no.
Gdzie oni tam byli, no? A, tutaj. No tak, i oni tutaj mnie mogą... Tutaj pamiętam, że się przekradłem jako szczur, ale teraz nie będę próbował tego.
I dobra, generalnie tutaj ich trochę krąży. Dlatego ja ciągle tutaj będę chodził na tym podglądzie. Pamiętam, że tutaj też były takie ukryte przejścia na górze, bo ja już tą misję kiedyś robiłem. O, właśnie na przykład tutaj. No i o, elegancko się nam otworzyło. Jakoś wtedy zwabiłem te panienki do jednego pomieszczenia, ale w tej chwili tak nie za bardzo wiem, jak to zrobiłem, no ale nic, spokojnie, jeszcze damy radę coś takiego zrobić. Okej, spokojnie to sobie otworzę. Tutaj był gościu i nadal tutaj jest. Są części zamknięte. Ale nadal miejmy go na oku. O, i klucz do sypialni jest. Znowu jakaś perła. I pamiętam, kurna, tam na górze jak tam byłem, to był obraz gdzieś do wzięcia. Trzeba będzie tego kmiecia wywabić. Ja nie będę się upijał. W ogóle nie reaguje, jak sami widzicie. Ma jakieś strzałki usypiające. Tak, mam ich 7. O kuźwa, tam jest jeden cieć. Gdzie w tą stronę nawet. Możemy sobie pozwolić, żebyśmy... No jednego trzaśniemy. Trzaśniemy tego, który jest obok nas. Bo nie będę ryzykował, że on nagle będzie chciał się obrócić jakoś dziwnie. Dobra, teraz jest nasza kolej. Fuck, nie wiem, gdzie ten koleś sobie pójdzie. Kurwa.
Już, już, cicho, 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 cicho. Okej, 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 okej. Kurna.
Rouse yourself. Wake up. Where are you?
No i kurwa, od razu alarm.
Hey, wake up! Hear me?
Ja pierdzielę już, kurna, musiałem wszystkich tutaj pobudzić, że tak powiem, no. No.
You're him, aren't you?
Fuck.
I'm not part of the Lord Regent's plans.
Please, I'm begging you.
Please believe me. I'm just trying to survive in this horrendous.
Przed kim one klękają? Przecież nawet mnie tam nie ma.
Please, don't do this.
Horrible thing.
Ja pierdzielę, sztuczna inteligencja w tej grze naprawdę jest powalająca.
Don't you? Stop yourself.
Dobra, do lachy.
No, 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 no.
Kurna, która z nich to jest ta...
<laughs> Not like this. Not like this.
Jezus Maria! Zabiła się!
Please, no.
What the fuck? What the fuck was that? <laughs> Ja pierdzielę. Boże, nic ci... Ej, ale żyjesz, nie? <laughs> A ta nie żyje? Ta nie żyje? Nie, ta omdlała. Czy ona żyje? Czy one się same zabiły? Popełniły harakiri, seppuku? Tak.
What are you waiting for? Get it over with.
No. Łada. Co jej się dzieje? Ja pierdzielę, mam jakąś padaczkę? Czy coś? Kurne, jakie te baby są nadwrażliwe, ja nie mogę. Esma przygotowała wiele, w sumie nie powinna, gdybym nie miała, niechętnie jednak zostawię trzeźwa, gdybym miała na dobre uciec, mam bowiem okropne przeczucie, że ktoś Waverly. Która to jest Waverly? Jezus Maria! Teraz ta padła! Mój Boże! Która to jest Waverly? Dobra, na razie nie będziemy ich osądzali, chociaż jedna już i tak nie żyje. Kurde. To w ogóle jakieś dziwne jest, no. Jakieś szatany nimi miotają czy coś. Pierdziele.
Oh, I'll find you.
A, jeszcze tutaj te ciecie tutaj chodzą jeszcze.
When I find you, it's going to be bad.
Dobra. Trzeba trochę pograbić, bo bez tego nie ma zabawy. O fuck.
If he comes back, I'll earn another promotion.
Lewy kontrol, dobra. Dobra, tego grzecznie załatwiliśmy. Tutaj nie ma drzwi. To jest klatka na szczury. Znaczy miejsce na szczury, dobra. Kładź się tutaj, koleś. Nie wiem, czy kurna pozabijać je wszystkie, czy może dojść. Która jest która. Co? Sobie jeszcze mroczny wzrok. No ta nie żyje na pewno, ta pośrodku. Nie wiem, co ją zabiło, ale chyba po prostu sama się zabiła. Bo to innej opcji nie ma niestety.
When I find you, it's going to be bad. When I find you, it's going to be bad.
Okej, ten cieciosław tutaj idzie.
Where are you? I know you're here somewhere, scum. Where are you?
Chyba alarmu nie wzniecił znowuż. Żeby się nie obrócił nagle.
I know you're here somewhere, scum. Ring the alarm!
No fuck, kurna no.
Ring the alarm!
Ja pierdyle. Nie rób tego.
Okay, now I hear you.
No do chuja no. Pograne. Pograne. Kurna, pograne. Fuck, nie wiem, co mam robić. Serio. Ta nie żyje na pewno. W ogóle kurczę, gdzie mam tutaj misję? Zamorduj Lady Boyle, zidentyfikuj kostium. No ale teraz to już chyba za późno z deka. Jedna już nie żyje i tak. Cię wyeliminować. Notatki, moce, wyposażenie, cele. Powiedziałeś, że największym wsparciem... Aha. W ogóle mam tutaj jakieś zadanie oznaczone? Dzieci to już tutaj dawno... Dawno nie ma, no. Oni sobie gdzieś tutaj będą chodzić, kurna. W ogóle nie wiem, dlaczego nie mogłem tak jakby lewym kontrolem go tutaj ścisnąć.
It's going to be bad.
Zupełnie szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co się dzieje z DK. Kuźwa, no nie lubię zabijać gości, ale no nie mam wyboru chyba jednak. No ale trochę robimy to na odwal się, szczerze mówiąc, ale kij z tym. To już misję zakończyć. Na początku zrobiłem ją tak jakby całkiem delikatnie. Popatrzcie, ciała znikają w ogóle. Na początku zrobiłem tą misję całkiem delikatnie. Udało mi się nie wzbudzić alarmu przynajmniej, no ale teraz... Jeszcze ten gościu, kurna, tutaj jest, no. Szatan jeden.
I know you're here somewhere, scum.
Czy on sobie skręci, czy pójdzie tutaj? Dobra, tutaj się na niego ukryjemy. Nie chce mi się zabijać ludzi, bo jak wiadomo, im więcej osób tutaj zabije, tym będzie gorsze zakończenie, a nie mam ochoty na jakieś złe zakończenie bardzo.
Come out. We both know you're weak at heart.
When I find you, it's going to be bad.
No ilu ich się tutaj jeszcze będzie wylewać, no. Tutaj, co, ustawicznie mi znikają stąd. Już tutaj, kurna, 10 chyba przytargałem i cały czas jest dwóch, no. Gdzie oni, kurna, znikają? To wychodzą sobie na jakiś spacerek, czy co? Nie mam pojęcia. Skąd oni w ogóle się pojawiają? Ciągle ich jest tutaj dużo, tak mi się wydaje. Dużo za dużo. Dobra, szczerze mówiąc, nie wiem, jak tak naprawdę dojść do ich tożsamości, dlatego sobie pokradniemy różne rzeczy. Będzie kurna jakaś... Gdzie tutaj może być jakaś podpowiedź? Klucz do sejfu w piwnicy. O, pamiętnik. Oczekuję dzisiejszego przyjęcia, pomimo perspektywy mówiących o z czego bym nie dała, by spotkać ładnego muzyka w tym okropnym mieście. Na pewno nie jest ta Lidia. Lidia lubi muzykę i muzyków. Może te informacje da się wykorzystać przeciwko niej. Czurka może wykorzystamy przeciwko komuś. Jeden pokój.
Kurna. Ja dzisiaj jestem z deka niewyspany, więc moje myślenie może być mocno wyłączone.
When I find you, it's going
Z pewnością takowe jest.
When I find you, it's going to be bad.
Tutaj nic ciekawego nie znajdę, jak widzę. Żadnych notatek ani tym podobnych.
Be restless. Reveal yourself. Where are you?
Czyli co, gdzieś tutaj jest... Tutaj jest ukryta winda.
Give yourself up. Come out. We both know you're weak at heart.
Chyba przedostanę się do podziemi, tak mi się wydaje.
Reveal yourself.
Bo tam była taka notatka, tam gdzie one są, jedna z, i tam gdzie nimi miota szatan.
Give yourself up. Come out. We both know you're weak at heart.
Tam gdzie była notatka, jedna z nich napisała, że musi uciekać z miasta.
You're here.
Więc myślę, że właśnie o tą Lady Boyle chodzi, tylko nie wiem, w jakim ona była kostiumie. Na szczęście ten cieciu nie wchodzi do tego zamkniętego pomieszczenia.
Where are you?
Chwała mu za to. No więc tutaj była taka notateczka. O, Verli. Esma przygotowała za wiele trunków, nie powinnam się dziwić, gdyby mnie Adriana... Ja jednak zostanę trzeźwa, szczególnie w tych trudnych czasach, gdybym miała na dobro uciec z Dunwall. Mam okropne przeczucie, że ktoś chce mnie dopaść, więc chodzi pewnie o to Waverly, ale... Jezus Maria, teraz ta padła! Boże! No, nie rozumiem tego. Przecież one się zabijają po prostu. One popełniają jakieś pieprzone seppuku. No to teraz... No to jedyna opcja to chyba, że tą będę musiał zabić. Proces eliminacji. Ta padła sama martwa, ta padła sama martwa i tą zabiliśmy. No cóż, zabiliśmy wszystkie. Znaczy nie, dwie się same zabiły. Kurna, mam nadzieję, że teraz tak jakby nie policzy mi tego do robienia zamieszania w mieście, no bo skoro samobójstwa popełniają, to chyba nie z mojej winy zbytnio. Znaczy zbytnio nie z mojej winy, bo w sumie tam stałem obok, więc nie.
I know you're here somewhere, scum.
Dobra, teraz idziemy sobie do piwnicy.
It's going to be bad.
No kurwa. To może być dosyć cienko się przedostać do tej piwnicy.
Oh, I'll find you.
Górę.
When I find you, it's going to be bad.
Idzie nasz na górę? Dobra, idziesz na górę. Kurna, tego muszę stąd zabrać.
Nie, on zszedł. Kurna, jak ja mam się tam przedostać? Tutaj były gdzieś szczury, ale... Nie uda mi się tymi szczurami wszystkimi przedostać, kurna. Znaczy w sensie... Te szczury są za daleko, żebym, powiedzmy, przebiegł nimi, no. Tak bym powiedział.
You're here.
When I find you, it's going to be bad.
Może wejdziecie tutaj na górę, dokładnie o to mi chodzi. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj. No, jak pochód takich kaczek, kurna. Jak pochód... No nie! No gdzie się wracasz, szmato jedna, no. Ja pierdzielę. Najłatwiej byłoby tutaj wszystkich wytłuc, no ale... Nie chcę tak robić. Kuźwa.
Where are you?
When I find you, it's going to be bad.
No to jasne!
No, I'll find you.
Kuźwa, no nie przedostanę się do tej piwnicy, cholera jasna, no. O, powoli mam dosyć zabawy w kotka i myszkę. Wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię. Po prostu spierdzielę na sam dół i potem opętam kogoś. Opętam szczura. Opętam szczura i tyle. Kurna, ej, mogę się ruszyć? Dlaczego nie mogę się ruszyć? Nie mogłem się ruszyć, kurna.
I know you're here.
Zablokował mnie swoją magią. Nie mogę się ruszyć do jasnej cholery, nie mogłem. Przeniesie nas do początku? Nie, dobra. Nas do momentu, kiedy mord został popełniony. No, przydałoby się coś takiego jak niewidzialność.
I know you're here somewhere, scum.
Nie mają jakieś pieprzone nadnaturalne zmysły. Dobra. Uwaga.
I know you're here. Guards, to me! Watch out!
Opętamy teraz jakiegoś szczura. Brawo. I spierdzielamy. Okej. Okej, udało się. Nawet nie wiem, gdzie trafiłem za bardzo, ale się udało. I mamy tutaj mnóstwo rzeczy. Uuu, jakiś pieprzony skarbiec. I runkę mamy. Pięknie, pięknie, pięknie. Zajebiście. Zajebiście. Nie no, super po prostu nam to się udało. Już mogę sobie stąd lecieć. Nie wiem, czy to jest stado, które na mnie ruszy. No na to wygląda, ale nic mi nie zrobiło na szczęście. Uciekałem gdzie pieprz rośnie, szczerze mówiąc.
You're here.
Przepraszam.
Where are you? I know you're here somewhere, scum.
Nie wiem, czy szczurem się tędy nie przedostanę przypadkiem. Gdzie tutaj był jakiś szczurosław. No, kurna, jak chcę znaleźć szczura i są potrzebne, to nigdzie ich nie ma. Co za życie parszywe. No nie ma szczurów.
When I find you, it's gonna be bad.
Tam jest szczur, ale... Zdałem go...
I know you're here.
Nie. No. Dobra, ale tędy się może przedostanę. No, no, właź, właź do niego. Na szczęście czas działania nie jest taki krótki. Może uda mi się przedostać tutaj.
Where are you?
No i nie uda mi się tędy przedostać, no trudno. Dobra, nie wiem co tam jest. Darujemy sobie eksplorację tego terenu. Po prostu musimy się stąd wydostać w tej chwili, jak mi się wydaje. Ucieknij na łódkę. No dokładnie. Nie wiem, czy tutaj są w ogóle runy, bo o tym kompletnie zapomniałem jakieś. Nie, nie wydaje mi się, żeby tutaj były jakiekolwiek runy.
No dobra, i tutaj był gdzieś chyba jakiś łańcuch. Oj, tutaj jest, nie wiem po jakiego grzyba.